Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Wyleczenie z bezpłodności osób, które nie mogły mieć dzieci, którym medycyna nie mogła pomóc, to najbardziej spektakularne sukcesy. Do niedawna bezdzietne małżeństwa już dziś tworzą pełne rodziny. Dzięki leczeniu u uzdrowiciela na świat przyszły między innymi Paulinka, Dominisia, Natalka, Juleńka, Daria, Erich i Marcinek. Państwo Ewa i Carlos są szczęśliwymi rodzicami kolejnego dziecka, którego narodziny na tym świecie są w pewnym stopniu zasługą uzdrowiciela. Posłuchajmy.
Koleżanka mi poinformowała o panu Ireneuszu, dlatego się tutaj zjawiłam i byłam praktycznie tylko na dwóch wizytach, bo na trzeciej wizycie ja już byłam w ciąży. Tak. I po drugiej terapii w sumie już byłam w ciąży. Będąc na trzeciej terapii, tutaj jeszcze nie wiedziałam, ale z wyników lekarza wychodzi, że już po drugiej terapii byłam w ciąży. I e, mój mąż jest w siódmym niebie. <laughs> Po ośmiu latach. Mąż jest w siódmym niebie. Wybieraliśmy imię, mamy mnóstwo różnych imion i nie wiemy w sumie jeszcze, które będzie. Strasznie mi się podoba Joshua, a mojemu mężowi się strasznie podoba Eric. Także nie wiemy jeszcze, czy będą te dwa imiona razem, czy tylko jedno wybierzemy. I rozwiązanie będę miała na początku stycznia. <laughs> Także już się nie mogę doczekać. Jeszcze troszeczkę tylko. Człowiek nie myślał przez tyle, przez tyle lat. Nie byłam w ciąży i raptem mi mówią, że jestem w ciąży. To jest, dla mnie było to niemożliwe. Ale teraz, o Jezu, już nie mogę doczekać. Mam wszystko już dla babyka. Cały pokój jest wszystko, wszystko, co potrzebne. Już jest wszystko gotowe.
Po ośmiu latach bezpłodności nadszedł dzień radości. Dziś już wiadomo, że na świat przyszedł chłopiec. Szczęśliwi rodzice nadali mu imiona Eric Joshua. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.